Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszamy was na kolejnego farminga, dwadzieścia dwa oczywiście. Wyjeżdżamy z gospodarki, jesteśmy na mapie Osina, jedziemy po nowy nabytek, idziemy do sklepiku, pierwszy raz w sumie jadę do tego sklepu. Kredyt został wzięty, inaczej by się nie dało i zakupiłem przyczepę. Kurde, one stoją wygodnie, tak trochę lipa. Bo jak coś większego, to będzie dupa z podczepianiem. Dobrze, to jeszcze małe. Oczywiście kupiłem od razu z przyczepką, z ustrojstwem tam na, do kiszonki. Także później ewentualnie jak się trawę będzie zbierać, to będzie się od razu dolewać tego płynu do fermentacji i będziemy mieli. Ale on te, te biegi to zmienia. Także bierzemy się za zwożenie. Nie wiem jeszcze, gdzie będę sypywał to. Ale trudno. Jakoś sobie poradzę. Najwyżej yy, sprzedam, na pewno będę sprzedawał część. Bo aż tyle mi nie jest tego potrzebne. Foteczka na miniaturkę musi być. Bo póki jeszcze zwierząt nie mam, to mi słoma nie jest zbytnio potrzebna, więc słoma pójdzie na sprzedaż z obydwu pól. Wielkich pieniędzy z tego nie będzie, ale zawsze trochę. A przyczepę i tak musiałbym kupić i tak później, więc już od razu zakupiłem. Nie kupiłem najmniejsze, kupiłem taką troszeczkę większą. Na tyle, by moje ciągniki dały radę spokojnie z nią jeździć. Coś zostanie, to się zaora, później będzie dobrze.
Tak trzeba jeszcze sprawdzić, gdzie w ogóle sprzedać tą słomę. Może by krowy zacząć inwestować, to tak paszowóz potrzebny i to ustrojstwo do ścielenia, także tutaj jakiś tur na pewno. W tej chwili nie posiadamy, że takich, takich rzeczy, więc mogłoby być ciężko trochę. Żebym sąsiadowi w kukurydzę nie wjechał. Na razie zbiorę i to. A ten słup trzeba uważać. No powiem wam, masę i ma co robić. Tylko że nie opuściłem i jadę. Dobra. Dobra, mamy pełno. Teraz zobaczmy sobie, gdzie za słomę najlepiej płacą. Słoma, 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 tu jest słoma. I aktualne ceny po sto dwa skubel. U. I też kurna w styczniu najlepiej płatna jest, a skubel, gdzie jest skubel? Tu co jest? Tu jest biogazownia, to nie. Gdzieś tutaj będzie. Tu jest moje. Tak. No, tu jest tartak. Tartak i tartak. Skup zboża. Eupo, tu jest skup zboża. Sklep. <coughs> No kurnia. Wiecie co, no nie wiem, gdzie to jest. Pokaż mi tu aktualne ceny. Oznacz to miejsce. Turomega. Czyli tu. Skubel, jak byk pisze. Dobra, tylko jak tam teraz dojechać? Już górą pojadę, nie będę zawracał. Nic nie jedzie nic.
Ja na Osinie zawsze tą gospodarkę najbardziej lubiłem, no ale to są świnie, nie chciało mi się tego wszystkiego, musiałbym siedzieć i bawić się znowu, tu sprzedać yy, tą świniarnię, kupić te drugie dziadostwo i ja, ja tam. Doszłem do wniosku, nie będę się to bawił. Zagramy na tym, co nam dali. Tu chyba będzie wjazd. E, to blisko. Jest jeszcze pytanie. Tak, tam będzie, tu tam sobie można. Nie, można chyba to objechać. No i parę groszy wpadnie. No, dwa sześćset za jedną przyczepę, to są bardzo dobre pieniądze. Dobra, tu się nawrotkę strzelę. No, się zdaje, że tu też powinienem wyjechać. Pewnie, że tak. No, tu jakiś Heniek siedzi. Ja się tylko zastanawiam, po co mi płot tutaj w tym miejscu jest. Tam mam wjazd do silosów na kiszonki i kurde, ten płot będzie tylko przeszkadzał. A nie jestem pewien, czy da się go sprzedać.
Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu tego poprzeczniaka od razu zabiorę. Dobra, żebym do chłopu nie wjechał za bardzo, trochę zostanie na moim, to lepiej, żeby mnie sąsiad nie zobaczył, że mu wjechałem. No, czekamy teraz na Szarpejkę. Co robi Szarpejka? Ciekawe, czy on skonwertuje swoją, te wysokie brodno do, do dwadzieścia dwa. Mam nadzieję, że to zrobi. No, będzie tam fajnie się grało. Tam w dziewiętnastce maszyny pod górę to stękały, a tutaj to kurde, trzeba będzie jedynkę wrzucać. Jedynką zasuwać. No, pełno. Jedziemy wysypać. Całkiem, całkiem pieniążki z tego będą.
Także to sprzedamy i pojedziemy jeszcze na drugie pole. Zaprowadzę tam tylko John Deere'a i wsiądę sobie w kombajn. Jeszcze muszę skończyć je zrobić. A tam będę je kosił poza odcinkiem, ale chciałbym jeszcze na odcinku wam pokazać to pole. Dobra, tu wjeżdżamy sobie na gospę. Jeszcze sobie później pozbieram. Dobra, wsiadamy w naszą lokomotywę i jedziemy go zaprowadzić pod kombajn. A wiecie co, czekajcie. Jedźmy sobie jeszcze tutaj. Zobaczymy, czy da się to dziadostwo sprzedać. Weźmiemy zbóż. Tylko nie to. Płot, czy się da zburzyć. Żeby sobie tu bramę zrobić. Dupa. Patrzcie, tego płota nie zburzę. Choćbym chciał. Nie da rady go zburzyć. Trochę lipa to jest. Powinno da się, dać się to zburzyć. Trochę nie przemyśleli tego. No gdzie pod koła? Gdzie? Z sarnami. Jak mi ktoś powie, że to brzydko wygląda na tej mapie. Kurde, normalnie jak na polskiej wsi. Bardzo ładnie zrobiona mapa. Wiecie, jak ja mam te teraz objechać? Tu jakoś się podjeżdżało chyba. No.
Całkiem dobra jest ta lokomotywa, tylko trochę za wolna. trzydzieści na godzinę to jest trochę mało. Znaczy, bo coś tutaj ząka strzeliłem. No bo tu jest dobrze, tylko drogi. No, zobaczcie, na drodze pole zrobili. I dupa. Jak ja mam teraz tam dojechać? Uuu, puść, puść, puść. Gdzie ja teraz stoję? Czekajcie, bo ja już stoję tu. Tu. No. A chciałem dojechać tu. Żeby tu dojechać, kurna, muszę się wrócić jakoś inną drogą, poszukać innej drogi. Dobra. Bo tutaj jest przejazd, ale taki kiepski trochę. Dobra, zawrócimy tu na sąsiadowym. Może nas tu nie, nie utłucze za to. Jeszcze zabłądziłem na końcu. Haha. Dobra. No to musimy jechać. Czyli muszę jechać tak, jak jechałem kombajnem. Chciał, nie chciał. Lepszej drogi nie ma. Chciałem se polepszyć, to bym se polepszył równo. Chciałem se też te pola tutaj kupić, ale niestety tutaj jak się kupuje land, to się kupuje kilka pól naraz. I tak trochę mi nie pasowało. No i dobra, jesteśmy przy naszym polu. Sobie wjadę. No, silnik zgasić. Plandekę podniosę od razu. Zobaczcie, jak tu pięknie wygląda. No coś pięknego.
No coś pięknego, szkoda, że ja tu latać nie umiem. Na środku jeszcze mamy takie coś, też trzeba będzie. Nawet jak wyciąłbym te krzaki, to później mam tu hamulce, które będę musiał na więc. No ale zobaczcie, jak to jest ładnie. Aż się chce tutaj pracować i kosić. Piękne pole. Dobra, ja w każdym razie biorę się teraz za koszenie już sobie. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Jeśli wam się podobało, to oczywiście łapeczka mile widziana. A dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.